Chwała naszemu Panu Jezusowi Chrystusowi, a wam, bracia i siostry, pokój Boży. Zacznę może Boże Słowo, może podzielę się krótko takim świadectwem. Troszkę przychorowałem, ale też sprawdziłem, jak to moja wiara wygląda. I stwierdziłem, że Bóg mi pokazał, mówi, że trzeba, abyśmy, aby wiara w moim życiu rozwijała, bo przecież Słowo Boże mówi, że w ranach i sinościach jest nasze uzdrowienie. A tak szybko nie, często nie przychodzi to uzdrowienie. Czyli wniosek z tego, że gdzieś trochę tej wiary nam brakuje, że trzeba dołożyć starań, aby wzrastać w wierze, aby ona wzrastała w naszym życiu, bo to jest Bożym pragnieniem, abyśmy mieli tą wiarę, abyśmy, bo poprzez wiarę dziedziczymy te Boże obietnice. Możemy je wziąć właśnie poprzez wiarę. Dlatego jeżeli Bóg nas doświadcza, a coś nie wychodzi, to nam pokazuje właśnie, że trzeba, aby w naszym życiu wzrastała wiara. Może zacznę Słowo Boże czytać od Księgi Proroka Jeremiasza, szóstego rozdziału, szesnasty werset, może i siedemnasty. Tak mówi Pan, przystańcie na drogach i patrzcie, pytajcie o, się o odwieczne ścieżki, która to jest droga do dobrego i chodźcie nią, a znajdziecie odpoczynek dla waszej duszy. Lecz oni odpowiedzieli, nie pójdziemy, nie pójdziemy. Postawiłem też nad nimi stróżów, aby wołali, uważajcie na głos trąby. Lecz oni odpowiedzieli, nie będziemy uważali. Może ten krótki fragment Bożego Słowa. Później będziemy czytać w Nowym Testamencie właśnie o czymś odwrotnym, o biegu. Ale tutaj prorok Jeremiasz, znaczy Bóg przez proroka Jeremiasza zwraca się do narodu izraelskiego. Ale myślę i też często do nas poprzez to Boże Słowo zwraca się, abyśmy stanęli na drodze naszego życia. Abyśmy zastanowili się, jak wygląda moje życie, jak je prowadzę. Choć wiem, że, że zaczęliśmy dobrze, weszliśmy na tą wąską drogę, kto nie wszedł, to ma tą możliwość właśnie, aby przyjąć Jezusa jako swojego Pana i Zbawiciela, aby wejść na tą wąską drogę i podążać tą drogą. Czyli dobrze zastartować, przez, wejść przez tą ciasną bramę, aby dobrze pójść tą drogą. Ale często później różnie to bywa w naszym życiu. Tak jak w życiu narodu izraelskiego, później gdy będziemy czytać tam dalej, w Nowym Testamencie poczytamy o narodzie izraelskim, zobaczymy, że dobrze zastartowali, ale jakoś im tak wielu z nich nie wyszło. Ale dlatego Słowo Boże nas zachęca, abyśmy my też przystanęli na swoich drogach. Nie ci, którzy może już są w wieku takim czy innym, ale każdy z nas, abyśmy zbadali swoją ścieżkę, sprawdzili swoją drogę, czy to jest ta droga, którą mamy iść, czy jest ta droga, która Bogu się podoba, bo często Jesteśmy, chodzimy do zboru, jesteśmy ludźmi wierzącymi, jest niby wszystko w porządku w naszym życiu, ale często gdzieś nie jesteśmy obok woli Bożej do naszego życia, do tego, czego Bóg nas powołał. Często myślimy, że to jest to, a często Bóg nas tam nie widzi. Dlatego, gdy przystaniemy na drodze, zapytamy się. No kogo się zapytamy? Możemy się zapytać nie brata, nie siostry, bo oni też nie wiedzą. Na pewno ludzi tego świata, ani władców tego świata się nie zapytamy o te drogi, ale możemy zapytać się tylko jednego, wszechmogącego Boga, naszego Pana, naszego Zbawiciela o te drogi. Wiem, że Jezus Chrystus jest tą drogą, prawdą i życiem, że po, powinniśmy podążać tą drogą. Ale właśnie warto przystanąć, aby czasami, jak później będziemy czytać właśnie z listu do Koryntian o tym biegu, że nie, o tym uderzaniu nie na próżno. Aby nie na próżno się trudzić, aby się, a nie na próżno po prostu biec czy robić pewne rzeczy w swoim życiu i później żadnego efektu, bo Bóg powie, ale to nie ta droga, którą powinieneś iść. Dlatego zobaczmy. Ale co naród izraelski? A naród izraelski mówi, no oni może tak, i często chrześcijanie tak nie mówią, my nie, nie, nie przeciwstawiamy się Bogu, ale swoją postawą, tym jak postępowali, jak żyli, powiedzieli, lecz oni odpowiedzieli, nie pójdziemy. My już obraliśmy swoje drogi, my już mamy swoje zrozumienie, my już wiemy, jak swoje życie poprowadzić, my pójdziemy swoją drogą. Dalej mówi o tym, też jest to napisane w trzydziestym trzecim rozdziale Księgi proroka Ezechiela i na samym początku też o tym ustanowieniu stróżów, czyli tych, którzy... Każdy może być stróżem, każdego Bóg może powołać do tego, bo to tam jest napisane, jeżeli widzisz, że brat twój grzeszy. Jeżeli widzisz to, to idź go napomnij, powiedz mu, tak w Nowym Testamencie jest napisane i w Starym jest napisane, ostrzec, za, aby zszedł z tej drogi, aby wrócił z powrotem na te Boże drogi. A oni powiedzieli, że nie będą uważać na głos tej trąby, tego ostrzeżenia dla, do własnego życia. I często chrześcijanie, zastanawiamy się wiele razy, przychodzi Boże ostrzeżenie do życia, bo Bóg nie tak od razu czyni pewne rzeczy, pewne korekty do naszego życia, ale przychodzą ostrzeżenia, a jakoś chrześcijanie mają, mówię, swoje plany, mają swoje zobowiązania, swoje zainteresowania. I często nie słyszą, nawet nie chcą słyszeć tego, że przychodzi jakieś Boże ostrzeżenie. Ileż to razy dotykało nas Boże Słowo na nabożeństwie. Ileż to razy przeglądnęliśmy się i zobaczyliśmy, że coś trzeba zrobić, że może to, co jest w moim życiu, jest, coś jest nie tak. A jednak wychodząc, zapomnieliśmy i nic nie uczyniliśmy z tym. I nic z tym nie uczyniliśmy. Dlatego ważną rzeczą jest, aby przystanąć na tej drodze naszego życia, często zobaczyć, czy jest to ta droga, która jest tą odwieczną drogą, tą drogą, którą jest Pan Jezus Chrystus. Czy, a jeżeli nie, no to trzeba Wołać do Pana, aby Pan pomógł, aby Pan zmienił położenie. W sto trzydziestym dziewiątym psalmie jest zapisane to słowo: Panie, badaj mnie i doświadcz mnie. Sprawdź, jaką idę drogą, czy nie idę drogą zagłady, a sprowadź moje nogi na drogę odwieczną. Czyli możemy wołać do Pana, aby Pan zmieniał nasze położenie. Ale tak jak jest napisane o Bożym działaniu w życiu człowieka w liście do zboru w Laodycei, że Pan stoi u drzwi każdego serca i puka, kołacze. Kto otworzy, wejdzie i będzie wieczerza. Kto pozwoli, kto zawoła, Pan zmieni położenie, Pan uczyni takie, a nie inne rzeczy. Abyśmy, gdy dobiegniemy do końca, jak też będziemy czytać za chwilę, abyśmy otrzymali nagrodę. Może przeczytam dalej Słowo Boże właśnie. Z jednej strony zatrzymać się, a z drugiej strony zacząć biec. Po tych Bożych drogach dołożyć wysiłku, żeby jak najszybciej dobiec, jak najszybciej osiągnąć cel. To jest dziewiąty rozdział, może zacznę czytać od dwudziestego czwartego wersetu i może później dziesiąty do trzynastego. Czy nie wiecie, że zawodnicy na stadionie wszyscy biegną, a tylko jeden zdobywa nagrodę? Tak biegnijcie, abyście nagrodę zdobyli. A każdy zawodnik od wszystkiego się wstrzymuje, tamci wprawdzie, aby znikomy zdobyć wieniec, my zaś nie znikomy. Ja tedy tak biegnę, nie jakby na oślep, tak walczę na pięści, nie jakbym w próżnię uderzał, lecz umartwiam ciało moje, ujarzmiam, bym przypadkiem będąc zwiastunem dla innych sam nie był odrzucony. A chcę, bracia, abyście dobrze wiedzieli, że ojcowie nasi wszyscy byli pod obłokiem i wszyscy przez morze przeszli. I wszyscy w morzu i w Mojżesza zostali ochrzczeni w, mo- w obłoku i w morzu i wszyscy ten sam pokarm duchowy jedli i wszyscy ten sam napój duchowy pili. Pili bowiem z duchowej skały, która im towarzyszyła, a skałą tą był Chrystus. Lecz większości z nich nie upodobał sobie Bóg, ciała ich bowiem zasłały pustynię. A to się stało dla nas wzorem ostrzegającym nas, abyśmy złych rzeczy nie pożądali, jak tamci pożądali. Nie bądźcie też bałwochwalcami, jak niektórzy z nich, jak napisano, usiadł lud, aby jeść, pić i wstali, aby się bawić. Nie oddawajcie się też wszeteczeństwu, jak niektórzy z nich oddawali się wszeteczeństwu i padli ich jednego dnia dwadzieścia trzy tysiące. Ani też nie kuśmy Pana, jak niektórzy z nich kusili i od wężów poginęli. Ani nie szemrajcie, jak niektórzy z nich szemrali i poginęli z ręki niszczyciela. A to wszystko na tamtych przyszło dla przykładu. Jest to napisane ku przestrodze dla nas, którzy znaleźliśmy się u kresu wieków. A tak, kto mniema, że stoi, niech baczy, aby nie upadł. Dotąd nie przyszło na was pokuszenie, które by przekraczało siły ludzkie, Lecz Bóg jest wierny i nie dopuści, abyście byli kuszeni ponad siły wasze, ale z pokuszeniem daje wyjście, abyście je mogli znieść. Widzimy, tu jest właśnie drugi fragment. Z jednej strony mówi, abyśmy przystanęli, a tutaj właśnie mówi, abyśmy, gdy już weszliśmy tą drogę, idziemy w tym właściwym kierunku, zaczęli biec, dołożyli wszelkich starań, mówi o biegu, czyli o tym wysiłku, dołożyli starań, aby tą drogą podążać, nie innymi drogami. A często, yy, yy, jak to mówię, życie chrześcijańskie to tak wygląda, Panu Bogu świeczkę, jak to mówi przysłowie, a diabłu ogarek. Czyli trochę tu, trochę tam, tak, a Słowo Boże mówi, że właśnie tutaj o zawodnikach, apostoł Paweł porównuje chrześcijan do zawodników, że on nie ma innego celu w swoim życiu, on trenuje, on wszystko robi, że gdy biegnie w tych zawodach, żeby zdobyć nagrodę, żeby zdobyć wieniec, czyli wstrzymuje się od wszystkiego, czyli te wszystkie rzeczy są mniej ważne, nie są tak ważne. I mówi właśnie, życie chrześcijańskie porównuje do tego, aby to było naszym celem, nie inne rzeczy. Nie te rzeczy tego świata, nie ten świat, nie pragnienia w tym świecie, ale chrześcijaństwo. Aby to było najważniejsze, abyśmy dołożyli jak największych starań, aby to nasze życie chrześcijańskie było jak najlepsze, abyśmy byli zwycięzcami, abyśmy zwyciężali w naszym życiu chrześcijańskim. Mówi, yy, mówi o ty, on mówi później, że tamci się od takich rzeczy wstrzymują, żeby ten nieznikomy medal, czy może wieniec zdobyć. Teraz medale są złote, każdy chce złoty, zdobyć medal. Mówi, ale to jest znikomość. To jest znikomość. My o tym celu, Paweł mówi o tej nagrodzie, Słowo Boże mówi, że to nie jest znikoma rzecz, to jest największa rzecz, jaką możemy zdobyć. To jest największa rzecz, w nasz, do, co, co przyszło do naszego życia dzięki łasce Bożej. I to możemy zdobyć i tu właśnie podążać tym. I dalej mówi właśnie o tym, że on nie uderza tak jakby w próżnię, że nie robi takich czynów, że, ale umartwia swoje ciało. On mówi o sobie. Nie mówi już o innych, żeby biegli, tylko mówi o sobie. I później mówi dlaczego. Pisze o dziejach narodu izraelskiego, jak mówiłem wcześniej. Mówi, oni wszyscy dobrze zastartowali. Wszyscy przeszli przez morze. Wszyscy. Dobry start mieli. Wyszli w, w mocy Bożej. Wyszli w towarzystwie Bożym. Widzieli wspaniałe rzeczy. Widzieli cu- znaki i cuda. Prze- wyszli w takiej potężnej mocy. Ale gdzieś później z tej drogi zeszli. Nie podążali tą drogą dalej. I później właśnie mówi, zobaczmy, mówi to, że wszyscy pili z tej skały duchowej, która im towarzyszyła. Tą skałą był Chrystus.
My też pijemy z tej skały. Ona nam towarzyszy, którą jest Chrystus. Ale właśnie to jest też ostrzeżenie dla nas. Nie tylko dla nich, dla Koryntian było, nie tylko historia narodu izraelskiego, ale to jest ostrzeżenie dla nas. I później mówi o tych rzeczach, które mogą spowodować to, że nie dojdziemy do celu, że legniemy na pustyni i nie osiągniemy celu, który jest dla nas przeznaczony. To jest wejście, jak jest napisane w czwartym rozdziale listu do Hebrajczyków, wejście do Bożego odpocznienia. I mówi tak, lecz większości z nich nie upodobał sobie Bóg ciała ich bowiem zasłały pustynię. A to się stało dla nas wzorem ostrzegającym nas. Nie kogo. Nie często, bo gdy my czytamy takie słowa, to często patrzymy na innych, nie patrzymy na siebie. Mówimy, no ci powinni się nawrócić, ci powinni zmienić swoje życie. Ale apostoł Paweł mówi o sobie, mówi, ja ujarzmiam, umartwiam swoje ciało, żeby będąc zwiastunem leni samemu nie być odrzuconym. Czyli jakże ważną rzeczą w naszym życiu jest, aby yy, gdy biegniemy, aby dołożyć starań, aby inne rzeczy nie ściągnęły nas z tej drogi, bo wiele prób będziemy przechodzić, przez wiele ucisków, jak jest napisane, musimy przejść, to jest normalną rzeczą, ale właśnie Słowo Boże mówi, tutaj jest ta zachęta, że gdy przychodzą doświadczenia, gdy przychodzi próba, przychodzi Bóg, daje wyjście. Daje wyjście z tej próby, z tego doświadczenia, abyśmy mogli być, wyjść zwycięsko, abyśmy mogli przebiec, biec dalej, by, aby w tym wszystkim było uwielbione imię Jezus, abyśmy doszli, dobiegli do końca, żebyśmy czasami nie byli, jak Słowo Boże mówi o niektórych, rozbitkami w wierze. Dlatego ważną rzeczą jest w naszym życiu chrześcijańskim, aby jeżeli dobrze poszliśmy, zastartowaliśmy, aby to było sednem naszego życia, celem naszego życia. Tak, mamy się uczyć, mamy pracować, to jest normalną rzeczą, tak Słowo Boże mówi, ale to jest tutaj, w naszych sercach, czy to jest pierwsze, że On ma być pierwszy, że naszym celem jest nasza ojczyzna w niebie, tęsknota do naszej ojczyzny, tam, żeby będziemy razem z Panem, tam, żeby to całe nasze życie było podporządkowane właśnie temu celowi, nie odwrotnie. Że często chrześcijanie mają cel w swoim życiu i chcą chrześci- życie chrześcijańskie Boga podporządkować temu celowi. Bóg nie da się podporządkować. Bóg nie ma względu na osobę. Wszyscy są równi i nie ma ludzi niezastąpionych. Tak, każdy z nas jest wyjątkowy. Nie ma takiego drugiego jak ty czy ja. Nie ma takiego drugiego i nie będzie. Nigdy, chociaż mogą być naśladowcy takich czy innych, yy, nauczycieli czy innych, tak dalej, mogą być. Ale każdy jest inny.
I dlatego ważną rzeczą jest, abyśmy dołożyli starań, żeby czasami nie być odrzuconymi. Bo czy możemy być odrzuceni? Jeżeli zejdziemy z Bożych dróg, jeżeli pójdziemy w, w, w ten świat, jeżeli zrezygnujemy z, z Bożych rzeczy, zostanie nam tylko religia, a inne cele, inne rzeczy będą ważniejsze w naszym życiu niż Jezus Chrystus, niż ta droga zbawienia. Przecież to nam powinno zależeć, a nie Bogu. A często myślimy, że to Bogu tak bardzo zależy, że nas nie zostawi, że nas nie, za, nie odrzuci. Ale Słowo Boże w wielu miejscach ostrzega nas o tym, abyśmy z bojaźnią i drżeniem sprawowali swoje zbawienie. Tutaj jest mowa, że wielu sobie nie upodobał. Ze względu na praojców dzisiaj nadal jest narodem wybranym. Ale czy oni dzisiaj ze względu na Abrahama, Izaaka są zbawiani z automat, automatycznie? Nie. Tak samo muszą się nawrócić, tak samo, gdy się nawrócą, muszą wytrwać do końca. Muszą iść tą drogą do końca, aby być zwycięzcami, bo Słowo Boże mówi, że zwycięzcy nie wymaże z imienia z Księgi Żywota. Abyśmy o tym pamiętali. Dlatego zachęcam siebie i was, abyśmy dołożyli starań, abyśmy zapragnęli, abyśmy pierwej może najpierw przystanęli na naszej drodze, sprawdzili swoje życie, zobaczyli, jakie moje życie chrześcijańskie jest, czy ono się podoba Bogu, możemy się Go zapytać, On nam odpowie, ma wiele sposobów, aby do ciebie dotrzeć, wiele sposobów, aby do ciebie przemówić, czy to życie, które prowadzisz, jest to życiem, które On oczekuje od ciebie, a jeżeli zobaczysz, że to jest to życie, że tak tą drogą masz iść, to dołóż wszelkich starań, aby to było najważniejsze, aby to było tym celem w naszym życiu. Bo jest taki werset, ja już nie pamiętam, co to za pieśń, ale ciągle mi się wbija uszy w języku rosyjskim, że pomyśl, przyjacielu, po jakiej drodze idziesz. Pomyśl, przyjacielu, po jakiej drodze idziesz. Czy jest to ta droga właściwa? Dlatego pomyśl, pomyślmy, przystań na drodze swojego życia. A jeżeli zobaczysz, że to jest Boża droga, to dołóż wszelkich starań. Niech to będzie priorytetem, niech to będzie najważniejsze, bo żyjemy bardzo krótko na tej ziemi. Bardzo krótko. Czytałem o wypadku, który wczoraj się zdarzył, niedaleko, to w Koźlikach, na tym zakręcie, na Białystok, kto wie, to wie. Jechali spokojnie, czy do, z pracy, czy do domu, nie wiemy. Z drugiej strony jechał sa, też samochód. Zarzuciło naczepę i już nie żyją.
Szybko, bardzo szybko. Jeżeli nie my, to ktoś na nas może najechać. Różnie to bywa. Dlatego ważną rzeczą jest, abyśmy dołożyli starań, abyśmy, gdy odejdziemy do wieczności, nie byli zawstydzeni. Nie byli zawstydzeni. Aby Pan mógł nas przyjąć do swoich wiecznych przybytków, abyśmy mogli się cieszyć wieczną społecznością z Nim. Krótkie jest nasze życie. Dlatego dołóżmy starań. Niech Jezus Chrystus będzie tym najważniejszym. Niech życie w społeczności z Bogiem będzie naszym priorytetem. Nie inne rzeczy, które nam się wydają tak ważne, ale On, aby był pierwszy i najważniejszy. Bo kto Jemu ufa, kto Jemu wierzy, Słowo Boże mówi, nie będzie zawstydzony. Nie będziesz zawstydzony, gdy odejdziesz do wieczności. Bo inni ludzie, którzy nie wierzą, sami nie zastanawiają się, a jak tam będzie? A co tam będzie? Jak będzie, tak będzie. No, rzeczywistość jest rzeczywistością. Pójdziemy i ludzie się przekonają, jak będzie. Ale chodzi o to, abyśmy my, którzy zaczęliśmy dobrze swój bieg, abyśmy dobiegli do celu, dobiegli do nagrody, abyśmy ją otrzymali, abyśmy byli zwycięzcami w Jezusie Chrystusie. Dlatego Bóg dzisiaj nam darował ten kolejny dzień łaski, abyśmy przystanęli na swojej drodze, abyśmy sprawdzili swoje życie, a później również prosili Go, aby nam pomógł. Dał nam siłę, abyśmy mogli tą biec tą drogą, którą On jest, aby te pomniejsze rzeczy zostały usunięte z naszego życia, bo faktycznie, gdy jesteśmy blisko społeczności z Panem, te wszystkie rzeczy nikną w cień. Jest taka pieśń, że gdy przychodzimy do Jego społeczności, gdy przychodzimy do Jego chwały, światłości, te wszystkie inne rzeczy nikną w cień. I gdy jesteśmy blisko społeczności, w ten czas widzimy, że te rzeczy, które dla nas miały tak wielką wartość, one żadnej wartości nie mają, gdy jest Jezus Chrystus, gdy jest bliska społeczność z Nim. Dlatego dołóżmy starań i chciejmy być zwycięzcami. Wstaniemy.